Dobra, bo wchodzimy na jakiś tam... W, znaczy... sto siedem wyświetleń. Wow! Ale super! Wejdźmy na te coś. Okej. O, Q and A, ale popularny film, dziewięćdziesiąt pięć wyświetleń, tylko trzy lajki. Powinno być dziewięćdziesiąt pięć lajków. Takie... Okej, okej, okej. O, wow! O, czekaj, to, to, to. No, dobra. Okej, wytłumaczę wam, jak... Zamknij mordę. No! Kurde, chodzi o to, że trzeba tutaj zweryfikować. Potem... Ale Nataniel nie dzwoni, ja pier... Jezu, ja nagrywam odcinek, mordo! Dobra, chodzi o to, że trzeba zweryfikować. Musisz mieć osiem lat. O tak, osiem lat musisz mieć. Ale jak, ale już ma, jak masz dziewięć lat, to nie. Ale masz pięć, to tak. Ale jak masz już dziewięć, to nie możesz. Tak, mądre wytłumaczenie NGiego. Dobra, goodbye.